Cześć, dzisiaj chciałem porozmawiać o epidemii braku męskości, skąd to się bierze, jakie są przyczyny, jak temu przeciwdziałać, co możesz zrobić, żeby samemu w sobie wykrzesać taki element tej zwierzęcej męskości. I chciałem tutaj zacząć od tego, że to nie jest coś, czego powinieneś się wstydzić. Teraz się wmawia, że to jest toksyczne, że nie powinniśmy się tak zachowywać, że my jako faceci powinniśmy być ulegli, powinniśmy być posłuszni, co jest raczej przeciwieństwem męskości. Jak sobie wyobrażasz takiego prawdziwego faceta wikinga i jego jako posłusznego, uległego, no to nie wiem, to jest z sobą coś nie tak, no bo z natury powinniśmy dążyć do dominacji, powinniśmy dążyć do osiągania naszych celów, pokonywania naszych wrogów, czerpania z tego radości, ponieważ to jest kwintesencja wszystkiego. Dawniej ludzie się zbierali w grupki rycerzy, ruszali na podbój, zabijali wrogów, zajmowali dane królestwo i sam efekt tego, że zajęli jakieś ziemię, powodował to, że oni czuli po prostu w sobie tą energię do podboju. A skąd u nas bierze się epidemia braku męskości? Pierwsze, co chciałem zaznaczyć, to jest głównie jesteśmy wychowywani my jako mężczyźni przez kobiety. Wyobraź sobie taką sytuację. Na przykład klasyczna rodzina, nie wiem, to co podaję to jest po prostu przykład. Matka zajmuje się domem, ojciec pracuje, ojca praktycznie nie ma w domu, tylko w weekendy, przy czym w weekendy raczej odpoczywa lub robi tam coś swojego i przez resztę tygodnia matka zajmuje się dzieckiem. Plus dziecko chodzi do szkoły, co nie? A w szkole co? 70 czy tam 80% nauczycieli to kobiety. No i jak to jest taki, powiedzmy, chłopiec, którego rozpiera energia, rozpiera go tak jakby energia, nie wiem, do zabawy, nie jest posłuszny, no to jest wprowadzany ten taki, nie chcę tutaj, ten taki świat z takiego zdelikacenia, że nie powinien taki być, powinien siedzieć posłusznie w ławce i robić zadania. Samo to, że tutaj nie krytykuję wychowania przez kobiety, tylko krytykuję to, że jest to główny element. Powinno być wychowanie i przez ojca, i przez matkę, żeby to razem współgrało, ten element męski i żeński. Ale jeśli ten element żeński jest zbyt wyolbrzymiany, no to później robi się z takiego faceta taka ciepła klucha, taki jest bardzo emocjonalny, reaguje na wszystko emocjonalnie, nie jest w stanie sam podjąć żadnego działania, potrzebuje tak jakby zewnętrznego przewodnictwa, przyzwyczaił się do tego, że matka wszystko za niego zrobi, więc oczekuje, że ktoś poda mu wszystko jak na tacy i nie będzie musiał nic robić. Kolejną rzeczą jest w tej epidemii braku męskości jest drastycznie niski poziom testosteronu.
Mamy, nie wiem, prawie o 50% niższy poziom testosteronu niż ludzie, niż mężczyźni żyjący 200 lat temu. Skąd to się bierze? To się bierze z diety przesyconej cukrem, stresu, jedzenia, w którym jest pełno konserwantów, innych substytutów, braku ruchu, braku spędzania czasu na świeżym powietrzu, na kontakcie z naturą, na takich jakby męskich wypadach. Opresyjny świat w stosunku do mężczyzn, na czym to polega? Wiadomo, szef pracy, sam miałem taką sytuację. Szef pracy ci rozkazuje, zrób to, zrób tamto. Czujesz się trochę jak sługa, nie? Czujesz się trochę jak sługa, czujesz się gówno wart. No ja się tak czułem. Nie mówię, że... Nie chcę tutaj tak jakby dyskredytować wszystkich prac, no ale wiesz, poganianie takie, rób szybciej, to nie czujesz się wtedy męsko, czujesz się taki stłamszony, tak jakby wciśnięty w klatkę, z której nie ma ucieczki i teraz nie powinno się mówić o toksycznej męskości, tylko o opresyjnym stosunku do męskości. Opresyjnym stosunku świata, który stara się właśnie wepchnąć tych takich mężczyzn, którzy próbują ujawnić tą swoją męskość do takiego worka, takiego patologicznego ojca, który bije rodzinę, a tak nie powinno być. Powinny być manifestowane te pozytywne cechy. A to nie jest robione, to jest właśnie pokazywany ten typ, ten patologiczny, albo taki ultra macho, albo taki patologiczny ojciec, albo z kolei są promowane takie cechy, nie wiem, zniewieściałe, taki na przykład w wielu nowych produkcjach filmów to widziałem, że jest na przykład związek i kobieta całkowicie przewodzi w tym związku, a facet robi za takiego po prostu idiotę, który na każdym kroku popełnia błędy i ktoś te błędy za niego naprawia. Nie mówię tutaj o wszystkich filmach, ale ja się z takim odczuciem spotkałem i mnie to trochę oglądając to czułem zażenowanie po prostu. Jeśli reżyserem tego filmu był facet, no to upadł naprawdę nisko i życzę mu, nie wiem, żeby zmądrzał albo żeby zakończył kariery reżyserskiej. Śmieciowe jedzenie, tak jak mówiłem, brak aktywności. Te rzeczy, no to jest, jeśli chcesz być bardziej męski, czyli mieć wyższy testosteron, no to musisz to robić. No nie, no. Siedząc przed kompem, jedząc, nie wiem, pijąc słodkie napoje, jedząc same słodycze, no nie wiem, nie wyczaruje się to. Musisz sobie to uświadomić i podjąć kroki, żeby to zmienić. No i to musisz zrobić ty, no ja za ciebie tego nie zrobię, no. Ja tylko mogę ci uświadomić. Ja nie wsadzę ręki przez kamerę i nie wiem, nie trzasnę cię po twarzy i nie powiem, nie pij tego gówna, co tam pijesz, nie jedz tego, weź to wyrzuć, weź, nie wiem, posiedź chwilę na słońcu, jeśli cały dzień siedzisz w pokoju, no to możesz chwilę posiedzieć na słońcu, to ci tylko wyjdzie na zdrowie.
No i to co obniża naszą męskość, to jest taka mentalność hordy, taka mentalność tego posłuszeństwa, takie bycie takim posłusznym, takim uległym, takim delikatnym, takim, wiecie, nie, sam taki kiedyś byłem taki, nie, że nie obrażasz nikogo, bo jak powiesz komuś niemiłe słówko, na przykład weź, nie wiem, nie przestawiaj mi tego, bo ja potrzebuję, żeby to było w tym miejscu, na przykład miałem tak w pracy, no to ja na przykład bałem się powiedzieć, bo myślałem, że urażę uczucia tej osoby. Tymczasem ta osoba potrafiła, nie wiem, na mnie nakrzyczeć, żebym robił szybciej i jakoś jej to nie sprawiało problemu. Więc ja się tak zastanawiam, dlaczego ja mam tak jakby taką, miałem taką mentalność popychadła, że każdy może tak, wiesz, na mnie się wyżyć, a ja się nie wyżyję, no bo boję się, że zranię czyjeś uczucia. A teraz, nie wiem, jakbyś miał jakiś do mnie problem, no to bym mógł cię zwyzywać przez tą kamerę, mogliby mi, nie wiem, skasować kanał i miałbym to głęboko w dupie, założyłbym nowy. No bo już nie mam tej mentalności, nie, bo nadal mam ten taki strach przed mówieniem do kamery, nadal tak jakby jak ktoś wyjeżdża z takimi, no na przykład jakby ktoś zachował się agresywnie w stosunku do mnie, to trochę bym się wycofał, no bo dalej mam te, no ta mentalność kształtowała się u mnie przez lata i nadal mam problem, żeby to z siebie wykorzenić. No i rozumiem, że nie można na wszystkich wrzeszczeć, no ale nie możesz sobie pozwolić, żeby ktoś tam, nie wiem, robił sobie z ciebie na przykład, miałeś pewnie taką sytuację, na pewno, przyznaj się. Przyznaj się teraz przed sobą, że miałeś taką sytuację, że byłeś kiedyś w grupce znajomych i jeden znajomy zaczął robić pod twoim adresem jakieś żarty, takie, że nikt nie wie, o co chodzi, ale każdy dobrze wie, że chodzi o ciebie. I ty zamiast zareagować wtedy, i na przykład albo rzucić żartem jakimś o nim, albo powiedzieć mu, ty, no i po co ty to robisz? Chcesz się dowartościować, czy coś tak po prostu uciąć to, to ty się śmiałeś i tak jakby w oczach tych ludzi budowałeś poczucie, że można sobie tak jakby pozwolić na, nie wiem, na śmianie się z ciebie. No i ode mnie na dziś to tyle. Pielęgnuj to, pielęgnuj. Nie pozwól sobie zrobić tej mentalności, co miałem ja, no bo to nie jest życie, to po prostu robisz za taki worek treningowy, jak ktoś ma zły dzień, no to przychodzi, się wyżyje na tobie, no i poprawi mu się humor, a ty będziesz miał, nie wiem, wieczną depresję. W linku, znaczy w opisie znajduje się link do mojej stronki, napisz, co byś chciał, żeby tam było zawarte, pracuję nad tym. No i to tyle, dzięki za uwagę, cześć.